Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Fury z tamtych lat. Dzisiaj przeniesiemy się w czasie do lat sześćdziesiątych. Lata sześćdziesiąte to nie tylko L S D, wolna miłość i hipisi. Lata sześćdziesiąte to również motoryzacja i to ta w naprawdę dobrym wydaniu. Był to bardzo ciekawy okres, jeśli chodzi o, o tą branżę i o ten przemysł. Dzisiejszy odcinek będzie trochę albo nawet dość nietypowy, ponieważ pojawi się w nim furgonetka, tego u nas jeszcze nie było, ale żeby było jeszcze ciekawiej, nie będzie to zwykła furgonetka, tylko będzie ona w zabudowie kamper, tak jak widać za moimi plecami.
'Cause loving you is like drawing blood from a stone. Yeah, 'cause loving you.
Pojazd, który dzisiaj Wam pokażę, bazuje na Peugeotie J siedem, a zabudowała go firma Wainsberg. Ale może od początku. J siedem to niewielka furgonetka od Peugeota, produkowana w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Wychodziła w kilku wariantach nadwozia, takich jak furgonetka, minibus, pick-up oraz pick-up z dodatkową kipą z tyłu. Auto w owych czasach było prawdziwym wołem roboczym i całkiem dobrze się sprawdzało w tej roli. Projektanci zadbali o to, żeby to auto spisywało się we wszystkich nawet najmniej dogodnych warunkach. Natomiast ktoś kiedyś poszedł krok dalej i stwierdził, że fajnie byłoby na tej już dobrej, sprawdzonej konstrukcji umieścić zabudowę użyteczności, dzisiaj byśmy to nazwali prorodzinnej. I wtedy z pom- z pomocą nadciągnęła firma Wainsberg. Firma Wainsberg specjalizuje się w zabudowach tego typu i robi to naprawdę dobrze w zasadzie od samego początku jej założenia. Może właśnie dlatego Peugeot zdecydował się, żeby to oni zrobili zabudowę na ich woła roboczego, jak wcześniej wspomnieliśmy. E, można powiedzieć, że firma Wainsberg to taka górna półka, jeśli chodzi o kampery. To taka trochę firma tuningowa świata karawaningowego. E, znawcy i miłośnicy nurtu z całą pewnością wiedzą, e, o czym mówię. Nie ukrywam, że dla mnie to dział motoryzacji, który dopiero odkrywam od niedawna, ale uwierzcie mi, e, ludzi jarających się tego typu motoryzacją jest naprawdę dość dużo. Dla nich to nie tylko samochody i motoryzacja ogólnie, dla nich to, e, można powiedzieć nawet sposób na życie. Słuchajcie, zawsze pokazuję Wam, co znajduje się pod maską każdego auta, o którym opowiadam. Dzisiaj będzie to nie pod maską, a pod pokrywą. Natomiast opowiem Wam trochę o historii, jeśli chodzi o jednostki napędowe.
Peugeot nie rozpieszczał ilością i gamą silników, ponieważ do wyboru mieliśmy w zasadzie tylko dwa silniki. Jeden wysokoprężny i drugi benzynowy, ten, który znajduje się u nas, jak ustaliliśmy, pod pokrywą właśnie. Auto w takiej jednostce napędowej z taką skrzynią w zasadzie jeździło od samego początku do samego końca produkcji. Wynikało to między innymi z tego, że jednostki, które były użyte do napędzania tych pojazdów, są po prostu bardzo trwałe i pancerne. Ten silnik, który jest u nas, czyli benzynowa rzędowa czwórka o pojemności jeden przecinek pięć, no ona nie oszałamiała, jeśli chodzi o osiągi i, i prędkość maksymalną, natomiast to był prawdziwy wół roboczy. Te silniki wytrzymywały bardzo duże przebiegi bez praktycznie żadnej obsługi. Były naprawdę pancerne. Za chwilę Wam pokażę ten silnik. Obiecałem Wam, że pokażę Wam, co się znajduje pod, jak ustaliliśmy, pokrywą, bo silnik znajduje się praktycznie centralnie, więc jest umieszczony prawie że w kabinie. Pokażę Wam, jak on wygląda.
Well, I'm trying to I work myself to the bone. Yeah. Well, but loving you is like drawing blood from a stone.
Słuchajcie, jak już jesteśmy przy wnętrzu, to może najpierw zacznę od początku auta, czyli od miejsca kierowcy oraz pasażera. Miejsca jest w kabinie aż nadto, siedzi się wysoko i wygodnie. Pozycja za kierownicą jest bardzo wygodna. Jeśli chodzi o ergonomię, to jest ona na wysokim poziomie, choć ciężko mówić to o ergonomii, ponieważ auto jest naprawdę bardzo ubogo wyposażone. Natomiast wszystkie te gadżety, nazwijmy to tak, które to, to auto posiada, w zupełności w tamtych czasach wystarczały po to, żeby sprawnie się przemieszczać i żeby spędzać wolny czas razem ze swoim samochodem. Może przejdę dalej i pokażę Wam, co jest jeszcze tutaj, czego nie oferuje normalny samochód osobowy. Słuchajcie, jak już jesteśmy przy wnętrzu, opowiem, opowiedziałem Wam o szoferce, czyli o przodzie, ale tutaj najwięcej w sumie dzieje się z tyłu, czyli w tej kabinie turystyczno-wakacyjnej, że tak powiem. Mamy tu pełnowymiarową kuchnię, czyli mamy zlewozmywak i mamy piec, mamy lodówkę, mamy pełną zabudowę we wszystkie szafy, mamy taką małą toaletę z umywalką. Tutaj z tych dwóch wypoczynków możemy zrobić pełnowymiarowe łóżko, natomiast w momencie, kiedy chcemy na przykład przyjąć gości bądź zjeść obiad, rozkładamy sobie to do takiej pozycji, jak widzicie teraz. Wstawia się taki stolik, który jest integralną częścią samochodu, natomiast można go składać, jest pod tą podłogą taki przedział, można by powiedzieć luk bagażowy. I wtedy mamy pełnowymiarowy salon z kuchnią i jadalnią. Super sprawa, czego chcieć więcej. Pamiętajmy, że lata sześćdziesiąte to wolna miłość i hipisi, jak wspomniałem na początku. A więc takie auto nie dość, że było super frajdą, to jeszcze ułatwiało wszystkie te dziwne podróże.
Słuchajcie, patrząc na to wnętrze, jak tutaj jest fajnie, teraz usiadłem sobie podczas nagrywania tu z tyłu i naszła mnie taka refleksja, że generalnie ten cały karawaning i auta typu kamper to musi być świetna sprawa. Pomyślcie sobie, że dawno, dawno temu, kiedy wakacyjne podróże oraz spędzanie czasu na wakacjach nie miało takiej formy, odkrycie karawaningu musiało być po prostu wielkim wow. No chyba zaczyna mi się to powoli podobać. Teraz będzie mnie słychać, ale już nie widać, bo będziecie oglądali auto. Jak już bacznie się przyjrzycie, to zwróćcie uwagę na charakterystycznie przednie suwane drzwi. Moim zdaniem jest to fest fajne i ciekawe rozwiązanie, przede wszystkim wygodne. W upalne dni, jadąc sobie nad morską promenadą, można było je rozsunąć, ale nad naszym bezpieczeństwem czuwał fabrycznie montowany łańcuch, który zapinało się na przednim słupku. Miał on za zadanie chronić kierowcę oraz pasażera przed wypadnięciem. Typowe szalone rozwiązanie lat sześćdziesiątych. Kolejną ciekawostką, jeśli chodzi o rozwiązanie designerskie, tak bym to nazwał, jest tylna część samochodu, bo nie mamy tu ani tradycyjnej klapy, ani tradycyjnych drzwiczek jak w busach czy furgonetkach. Natomiast jest to podzielone. Górna część klapy uchyla się, podnosi się ku górze, natomiast dolna rozchylają się drzwiczki. Słuchajcie, jak już tutaj się rozsiadłem jak hrabia z tyłu, to pomyślałem, w zasadzie poczułem się, jakbym był na rajskich wyspach, jeszcze brakuje mi tylko rajski przysmak. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszam Was oczywiście serdecznie na kolejne. Nie zapomnijcie nas subskrybować i lajkować. Zapraszam Was na nasz fanpage na Facebooku Fury z tamtych lat oraz na nasz, na nasz kanał o tej samej nazwie Fury z tamtych lat. Serdecznie zapraszam. Na początku e, uściśli bez sensu. Po co ja kombinuję, kurwa?
No właśnie, ładna karceta.
Mówimy tak jak jest, kurwa.
Ale może od początku, kurwa, uściślijmy jeszcze raz, kurwa, nie?
Ale od początku wielka furgonetka od Peugeta, produkowana kurwa w latach takich smakich, no.
Ajajajajaj. Dobra, jeszcze raz. Projektanci je za, zaprojektowali jeszcze raz.
Dobrze było.
Nie było dobrze. To dzisiaj chyba będzie ciężki dzień jednak. Po to, żeby można było dojechać całą rodziną sześcio, ośmio, piętnastoosobową. Nie, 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 to nie przejdzie.
Co?
Już?
Co? Tak, gramy to. Ej, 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 hej, hej, hej.
Dobra.
Halo, siema.
Scena trzecia.
Lecę już kamperkiem, kochaniutka, do ciebie. Jak już pisałem to auto, to wiedziałem, że nie. Trzy dni pisałem ten samochód. Jazda, jazda, jazda. Dobra. I cały nurt wyznacznik wszystkiego, co robią na co dzień. Tamtą końcówkę się dotnie, bez tego robią na co dzień, ale ogólnie było bardzo dobrze.
Odkrywaj.
Oj.
Kurwa, Piotr.
Nie jest to prosta sprawa, ale postaram się specjalnie dla Was.
Kurwa, ale się postarał, ty! Dobra, możemy to nagrać już bez gadki?
Trzecia ujęcie ósme.
Ósme? No to dużo dzisiaj tych ujęć.
No.
Mamy tutaj pełnowymiarową kuchnię łącznie ze zlewozmywakiem, e, paleniskiem, czyli jeszcze raz. Paleniskiem. To pomyślałem, w zasadzie poczułem się, jakbym był na rajskich wyspach, jeszcze brakuje mi tylko rajski przysmak. Ale jak zwykle mam bujną wyobraźnię. Ha, super! <laughs> Zawsze chciałem to powiedzieć!